Jack, Jack, Jack! Bardzo cię proszę, nie ten, nie ta drabina. Cudownie, Jack. No jak ja mam to niby znowu zrobić, co? Tutaj coś? For fuck's sake, Jack! Tutaj coś było? Ho. Boże. Tam na pewno nie. Przejdziemy się jeszcze raz tędy. A, może coś pominąłem. To jest tak głupio porozsypywane czasem na tym statku. Kręcie znaczy się. Nie, tu jest ta kajuta kapitana. W kajucie kapitana nic chyba nie ma ciekawego. Nie. Cudownie. To nam odpada. Szukaliśmy dokładnie już pomieszczenie z silnikiem. Nie widziałem tutaj żadnego trzeciego zaworu, więc tak. Tu nic nie widzę. Tam jest zawór, który przekręciłem. Czyżby... Tutaj chyba też nic nie mogę zrobić. Wiecie co, ludziska, ja do was za chwilkę wrócę, bo znowu utknąłem i nie bardzo wiem, co mam aktualnie zrobić. Jak znajdę po prostu rozwiązanie, to wrócę. Hej. Okej, ludziska, już to rozwiązałem. Wiecie co, trzeba było po prostu przekręcić jeszcze raz ten zawór, doprowadzający parę z powrotem jakby do silnika. I wtedy wszystko ruszyło. No. To jest rozwiązanie, którego potrzebowałem. I wracamy do tych kolesi.
Thank goodness you're back.
Świetnie. Zamykaj drzwi.
Give me that! We've got to seal the doors!
Mówisz?
Been noises at the other entrance. They're trying to break in. Damn it, do something!
MG, a co mam zrobić niby? What the... Oczywiście. Giń! Jakiś ty wytrzymały, cholera się zrobił nagle. A, tam poszli. No dobra, w takim razie musimy się troszkę uleczyć, bo nas pokiereszował. O, cudnie. Już tylko ja żyję, ten marynarz. Wiecie co, ten karabin jest jednak taki średniawy. To jest lepszą bronią, mam wrażenie.
It's locked.
Mogę to już otworzyć?
At least he's out of his misery.
Przynajmniej nie cierpiał. Super. Ty, panie.
We gotta check out the deck.
You look outside. I'm staying right here.
Zastrzelę cię za dezercję, cieszysz się?
Cholerni marynarze. Ofiary losu, nie marynarze. Świetnie, jesteśmy po drugiej stronie magazynu. I możemy zapisać grę. Pięknie, czyli na pierwszym slocie. Musimy się chyba teraz wydostać na pokład, skoro Jack nam tak podpowiedział, że musimy sprawdzić pokład. Zapisałem sobie grę. W takim razie idziemy tam, bo tutaj już chyba tu jest zamknięte, tam było też zamknięte. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje w takim razie na pokładzie. I czy daleko jesteśmy jeszcze od tej cholernej rafy. What the fuck? Coś jest tam za mną chyba. Yo, żołnierzu! Chyba tego nie przeżyję jednak. Oż ty cholero, ty zaspawałeś za mną drzwi. O mój Boże! Bierz za działo! Bierz? Ja pierdzielę, dobra, sam Dagon do nas wyszedł. O masakra. Chwyć się czegoś! Jezu. Dobra, widzę cię. Pięknie! Jesteś mój! Nie masz żadnych szans! Dobra, mam tą taktykę opracowaną na niego tutaj. Prawda, on będzie mną motał jak szatan. Ale my się nie damy. I do skutku będziemy w niego pakować. Sam Dagon do nas wyszedł. Chodź tu. Idealnie. <laughs> Nawet sam pradawny nie potrafi nas zabić. Spadaj, ryba. Ale chyba... Ale statek zostaw, co? <laughs> Cholerny Dagon, no. Dobra, to już wiecie, to już przynajmniej widzicie, jak wygląda jeden z pradawnych. Widzieliście już Shogota, Dagona. Został Cthulhu. Dobre miejsce na pobudkę. <clears throat> Okej, cholera wie, gdzie jestem.
When our foe moved on land, we would track them by the strange footprints they left in their wake, consisting of 5 circular toe marks. They were blind, yet had exceptional sensitivity to both motion and sound. In battle, these creatures could harness the power of the winds with terrifying precision. It wasn't until the great energy weapon was developed that we had the means to fight their evil. Then we were able to drive them down deep into the catacombs beneath their basalt towers, sealing all routes with impenetrable trapdoors.
Sorry. Kichnęło mi się. Chyba udało nam się przeżyć i dopłynęliśmy na tą diabelską rafę. Nie no, bo jak gra na razie lata kamerą sobie. Pokazywano nam różne dziwne rzeczy. Jakieś potwory posługujące się chyba wiatrem. Ale trupy. Znaczy przypominało to, co widzieliśmy na samym początku gry. No, pobudka, Jack. Po dobrym łowieniu ryb ważne jest zapalić papierosa. I tak dalej. No bo coś ja pieprzę, nie wiem co. Świetnie. Wpieprzyliśmy Dagonowi. To jest ten plus. Wczesny ranek.
Świetnie, Jack. Okazało się, że najprawdopodobniej jesteśmy jedynymi ocalałymi z całej tej masakry. I mamy przynajmniej broń? Yeah, nie opuściłeś żadnej giwery. Jestem z ciebie dumny. Świetnie. Zmienimy na sztucer, bo był najskuteczniejszy. I przy okazji cudownie się wyleczyłem po ataku Dagona. Więc tak, tędy nie przejdziemy, bo tutaj wyrzuciło nas. W takim razie pozostaje nam tylko zagłębić się w czeluść diabelnej rafy. I jest to cywilizacja. To są pochodnie. Mhm. Cudownie, sprawdzimy sobie może ten zaułek mały. Nie, nie mogę. Na górę proszę. I tak, miejmy... What the fuck? O, cudownie. Może pójdziemy sobie w takim razie szybciej dalej. Jakieś przejście, przeskocz przez...
What the hell?
LOL. What the fuck? O, pięknie. Dobra. Była jakaś pułapka na górze też. Skubani, no. Jeszcze raz. Szybkie leczenie. Dobra, świetnie. Zapiszemy grę. Na pierwszym. Świetnie, nie wysypało się nic. I od razu mój dzielny sztucer ponownie w łapy.
The winds here are fierce, and there isn't much shelter ahead. I need to be careful.
No what the fuck, żeby cię wiatr zdmuchnął. Przesadzasz ty trochę? LOL. Okej, to będzie unikać wiatru trzeba. <laughs> Chyba przesadzasz z tym wiatrem trochę, Jack. Cudownie. Teraz się uda szybko to zrobić, Jack, proszę cię. Uff. Dobrze poszło. Easy. Mamy dwie drogi, na górę albo na dół. Sprawdźmy tą górną. Tam było coś, co bardzo chciało mnie zeżreć. Wcześniej! Świetnie, jakieś kolce. Mam nadzieję, że nie będą wystrzeliwać w naszą stronę. Znowu? Nie dam się tak łatwo podejść. I zejdziemy sobie teraz tutaj. Tam widzę, że fale się rozbijają. A tu mamy apteczkę. Cudownie, na pewno się przyda. O, shit! No pięknie, dzięki gro. Było to bardzo miłe z twojej strony. Naprawdę. O!
The winds here are fierce, and there isn't much shelter ahead. I need to be careful.
No, poczekam w takim razie, jak to przewieje już.
No teraz zacznę chyba kulminacyjny moment. Już. Świetnie. Wejdź tu proszę. Dziękuję. No, może teraz sprawdzimy z kolei to miejsce. Skoro tam nie chcieli nas za bardzo widzieć. O, pięknie. Więcej rozgwiazd. A chciałem tą apteczkę, która tam była. No może jeszcze raz tam pójdziemy. Bo unikamy i sprawdzimy, do czego nas to w zasadzie doprowadzi, bo tutaj to nic... Tutaj to nie, to jakieś pułapki porozstawiali. Tak samo tutaj jest jedna. Świetnie. Oh yeah. To było tutaj? A, zobaczcie, to w ogóle jest skrytka. Cudownie. Czyli tam nie pójdziemy, bo zaraz zginiemy, ale sprawdzimy sobie za to to pomieszczenie, gdzie jest save all. Super. Zapiszemy sobie na drugim save'ie. Idealnie. O, do czego to służy?
There's a plate in the rock here. Something's been removed.
No, też zauważyłem, że coś zostało z niej wyjęte. A co mnie tu zabiło w ogóle wcześniej? Nic nie widzę. Za nic. Aaaa! O matko, dobra, to nie jest dobry pomysł tam łazić. Musimy pewnie coś tu włożyć. I wtedy uda się stąd jakby wyjść, bo coś mnie tam po prostu zaciągnęło. Wiatr albo nie wiem, znowu przeciągi. Jedyną drogą, którą musimy w takim razie się przedostać, będzie tamta w dół, którą minęliśmy też. Dokąd to prowadzi? Donikąd. Nie będziemy sprawdzać. Te kolce też sobie ominiemy. Tam, gdzie były te drapieżne rozgwiazdy znowu na ścianach. Świetnie. Właśnie tutaj. Przeskoczymy je sobie. O matko, spadać z mojej twarzy. Napaleńcy jedni. Zejdźcie ze mnie. Świetnie. Teraz się ulecz. Możesz się uleczyć? Nie potrzebujesz się uleczyć. Świetnie. I mamy zapiski, że człowiek z czymś przedstawiony. Dobra, tutaj nic nie widzę ciekawego.
An old pulley.
Stary krążek linowy. No świetnie, tylko do czego mi to będzie potrzebne? Ciężkich przedmiotów. Może tu znajdziemy jakąś wskazówkę. Chyba nie.
Optymistyczne w ogóle te obrazki. Nie ma co. O, chyba tego się nie da uniknąć. Tak na moje nieszczęście. Teraz się pewnie będę musiał uleczyć, no. To w takim razie, skoro tam już byliśmy, to jeszcze raz się udamy. Tam było jakieś miejsce do zapełnienia. Dokąd to prowadzi? Pewnie gdzieś tam na dole. Nie chcę sprawdzać, nie chciałbym ponownie przechodzić tego fragmentu. Jeżeli by to było do czegoś niepotrzebnego. My w takim razie sobie sprawdzimy, czy możemy tam wsadzić to coś, jakiś obiekt. I wtedy sobie na spokojnie już będziemy eksplorować. Nie? Możemy coś użyć? Nie. Nie, nie, też nie. Świetnie. Cudownie. Aha, okej. Są chyba dwie płytki naciskowe po prostu. Możemy to skoczyć? Nie możemy oczywiście. Cudownie, gro. Dziękuję ci bardzo. Nie wiem, co mam robić. W takim razie jest jakiś jeszcze... Tak, bo to mnie wyrzuci i tu nie mogę nic zrobić. Dobra, to przynajmniej wiem, jak to działa. No, ale nie bardzo... Mogę to użyć tutaj? Nie. No chyba dalej będzie trzeba przejść. Jak mam to zrobić? Tutaj coś jest może? Schomikowane? Nie, tutaj. To jest droga do zapisu. Tam byliśmy. Wrócimy się jeszcze na chwilę. Co tu bym sprawdził, dokąd to prowadzi. Cudownie. A to prowadzi do... Kąt? Jeśli można wiedzieć, znowu sobie coś złamałeś, baranie jeden. No się chyba mocno pokiereszowało, jak spadł. O matko, to aż tutaj mnie wywaliło? No dobra, w sumie. Tam są kolce. Świetnie. Przynajmniej się nie stało. Tutaj byśmy sprawdzili jeszcze coś w takim razie z tej strony. Lol, coś słyszałem! Gro! Wredna jesteś. No, dobra, ale przynajmniej mamy progres. Mamy progres, kochani. Jest, znaleźliśmy kolejne przejście, które powinniśmy poużyć. W takim razie zejdziemy sobie tutaj, idziemy tędy, skaczemy, żeby się nie zranić, bo tam dużo zdrowia straciliśmy na tym. Niestety. To możemy w ogóle nas zabić. To mogłoby nas w ogóle zabić. Na dół nie ma co schodzić. Właśnie. Musimy się tam chyba udać.
No już, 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 już. Ja wiem, że wieje mocno, ale bez jaj. Świetnie. Teraz sprawdzimy, dokąd to prowadzi w takim razie. Okej. Było chyba to miejsce. Tak jest, to jest to miejsce. Świetnie. No, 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 no! O, cudownie. I teraz tutaj. W ogóle na tej rafie to wieje chyba niesamowicie. Serio? Znowu chce mi tu coś wyjść? Okej. To jest chyba miejsce do składania ofiar.
A strangely carved disc.
Dziwny, rzeźbiony dysk. Słyszę Obeda. A, ubiłem cię, poczwaro wielka.
These shackles would have been used to chain people to the rocks.
Dobra, tam widzę Dagona. Gdzieś. Albo nie. Albo inne ciała po prostu. Jest chyba w jakimś oku cyklonu. Dobra, idziemy stąd, bo nas tu za chwilę zwieje. Jezus Maria, muszę walczyć z tym cholernym wiatrem. Świetnie. Nie! No, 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 no! Ty wredna pipo jedna. Orzesz ty. Ogro! Robisz się ultra chamska. Ja ci się normalnie odpłacę. Zobaczysz. Ty zobaczysz. Jeszcze mnie takiego nie znasz. Więc już wiem, że są trzy miejsca, aż w których spada to cholerny kamień. I mnie zabija! Przestań, nie zdmuchnij mnie teraz. Dziękuję, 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 dziękuję. Idziemy teraz tędy. Miejsce było w cholerę, którym... O, tutaj, cudownie. Do góry, do góry, do góry. Nie. O, pięknie, teraz w trzech miejscach pękło od razu. To sobie odpuścimy. Nie, nie mogę. Musimy to obejrzeć jeszcze raz. No, <laughs> ale żeby aż trzy razy. Tak, to na bank był Dagon. Składali tu ofiarę dla Dagona.
A strangely carved disc.
Zdobyliśmy dziwny, rzeźbiony dysk. W takim razie moglibyśmy się teraz udać do tego podziemia z rozgwiazdami. Tam pewnie będziemy musieli coś zrobić. Świetnie. Teraz tutaj. Spadnij. Dziękuję bardzo za twą wielką wyrozumiałość. Ja tam doskoczę? Doskoczę, tylko mi się już kamera świruje. Wiecie co, najpierw pójdę zapisać grę. Wiem, że to nie jest może daleko, ale nie chce mi się powtarzać tego fragmentu jeszcze raz. Na spokojnie sobie pójdziemy zapisać grę.
I tam chyba było jedno malowidło, na którym brakowało bodajże tego dysku. Więc wrócimy do rozgwiazd teraz. Że sprawdzimy, czy na tym mogę to użyć.
Throwing it into water is a bad idea. Besides, it might come in useful.
Dobra, czyli tego tutaj nie możemy użyć. To zostaje nam tylko pomieszczenie z rozgwiazdami. Nie spotkaliśmy też jeszcze żadnego przeciwnika, oprócz oczywiście rzeczonych rozgwiazd. Super, i tutaj było na dół. Zejście cudownie. W ogóle kto wymyślił krwiożercze rozgwiazdy, temu po prostu Oscar się należy. Świetnie. I właśnie o tym mówiłem miejscu. Jest. Yeah! I'm genius! Cudownie. Cudownie razy dwa. Co to jest?
This lever is the only object in the hoard of treasures not constructed from gold. Poor soul. He was probably a fisherman from the port.
W sumie nie wygląda. O, mnóstwo złota. Cudownie. Głowa Cthulhu. W ogóle Cthulhu chyba lubuje się w tworzeniu przedmiotów na swoje podobieństwo. Musimy znowu przebić to cholerny korytarz z rozgwiazdami. Oczywiście musiałem je dorwać jedne. I idziemy tym razem już do tego dziwnego otworu. Tam pewnie wsadzimy tą dźwignię i będziemy mogli jakoś zablokować cały mechanizm tej pułapki. O tym mówiłem. No, cudownie. Zapiszemy sobie od razu jeszcze raz. Wolę co chwilę zapisywać, bo widzieliście, jak ta gra potrafi być wredna. I teraz tą dźwignię. Oh yeah. Muahahaha. Muahahaha. I to jest górą gro. Wow. Fajnie by było, jakby mnie tutaj nic nie zdmuchnęło, ja pierdzielę. What the shit. Au, wow, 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 rzuca mną. Bardzo fajnie są te fale zrobione i tak dalej, ale easy, easy. Co tutaj mam zrobić teraz? No i oh yeah. Elementy się zaczynają przydawać. Rollercoaster!
Świetnie. I oczywiście spadniemy w połowie. Nie. Ale dobra. Dawaj, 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 dawaj. Chciałem się po prostu po tej linie przeszedł. Ale w sumie może być też i tą stronę. Dobra, nie podoba mi się, co tu widzę. Jakieś dziwne mechanizmy.
I don't understand the symbols.
Ja też nie rozumiem, nie przejmuj się tym.
Until I know what it's for, I'm not touching anything.
Chyba mamy broszę taką. O właśnie. Zobaczmy. Oh yeah, baby.
Until I know what it's for, I'm not touching anything.
No, kazałem ci tą broszę użyć. Fajnie.
I can't pick it up. The claws are locking the gem firmly in place.
No to użyj tego cholerstwa! Pięknie.
Until I know what it's for, I'm not touching anything.
Nie wiem za bardzo, o co chodzi. Możemy przetłumaczyć w takim razie?
It appears to be a map.
O, dobra.
You need to press a button to activate the sequence.
A, szczegóły. No, teraz działa. Cudownie.
I think I've activated some kind of timed mechanism.
Mamy drugi kamień. Pięknie.
It appears to be a map. You need to press a button to activate the sequence.
Co, możemy stąd iść? Yo, co to jest? Wow. Lol. To znaczy... Chyba... <clears throat> Aha, dobra.
The button isn't responding.
Jak to nie reaguje?
It appears to be a map. You need to press. The claws are shut. I can't position the gem. The button isn't responding.
<coughs> Popsułeś go! Cudownie. Na dół nie mam co skakać. Jak mam stąd wyjść? <laughs> Gra jest znowu wredna, bo nie podpowiada mi, czy mam zejść na dół, się zabić, czy może tam będzie jakieś wyjaśnienie.
The button isn't responding.
O, świetnie. Może teraz tutaj ułożymy czerwony kamień.
The gem doesn't go on this. The gem doesn't go on this pedestal.
Okej, czekajcie, coś tam uruchomiłem. O, świetnie. No tutaj ewidentnie coś jest, ale coś świecącego pojawiło. Tam na pewno nic nie ma. Jestem tylko ultra pewien.
Serio, nie mam pojęcia, co ja mam tu zrobić. To jest mapa, tak? Lol.
The button isn't responding. The button isn't responding.
To niech zacznie! Tu mi się świeci jakiś malutki kamyk czerwony. Nie no, bez jaj, tam na pewno nie wejdziemy. Serio, nie mam pomysłu.